Witam jeszcze raz, witam Kacpra, rodziców jego, witam trenera i prezesa Klubu Sportowego Polonia. Ostatnio nasze lokalne media wyszły z taką bardzo ciekawą i piękną informacją, że Kacper Oleszczuk, który brał udział w Mistrzostwach Polski Młodzików w lekkiej atletyce, w tym roku zdobył złoty, rzucił najwięcej i zdobył złoty medal w rzucie oszczepem właśnie podczas tych Mistrzostw Polski Młodzików w lekkiej atletyce. I dlatego w imieniu Rady Miejskiej, swojej skromnej osoby, wszystkich mieszkańców naszego miasta i gminy Pasłęk chcieliśmy na ręce Kacpra złożyć podziękowanie, gratulacje, życzyć mu dalszego rozwoju sportowego, życzyć mu wielu zwycięstw po to, żeby na ustach nas wszystkich pasłęczan pojawiało się często stwierdzenie Pasłęk i Marianka. Kacper, gratuluję. Dyplom. Chciałbym też poinformować o tym, że my Kacpra już wspieramy przynajmniej od roku. Kacper jest naszym stypendystą. Stypendium zostało przedłużone o kolejne 3 miesiące. To jest też dobra okazja i dla Ciebie, i dla mamy, i taty. To znaczy, że będzie więcej pieniędzy na rozwój sportu, na rozwój PSA. Życzymy jeszcze raz, jeszcze więcej tych sukcesów, żeby nasze miasto było na ustach całej Polski.